Dzień dobry. Dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj skończyliśmy ostatnio tutaj odcinek i przepraszam, że tamten odcinek się zakończył. Nawet się nie pożegnałem, bo przez przypadek no nacisnąłem przycisk wyłącz odcinek. I wyłączyłem przez przypadek i wiecie, no i nic. I zakończyliśmy i ja od razu się dowiedziałem, że wiecie, więc nic się na tym świecie nie zmieniło na razie. Ale teraz idźmy, by coś porobić, bo dzisiaj będziemy budować dom, bo w ostatnim odcinku mieliśmy budować dom i też dzisiaj będziemy budować dom. I dzisiaj zbudujemy piętra do góry. Tak, piętra do góry będziemy budować. Więc będzie fajnie i mamy dużo staków tego drewna. Więc sobie go ustawmy, te staki. Staki aki. No i ustawiłem tu już te staki. <clears throat> Widzicie, cały ekwipunek tego, a nie cały ekwipunek. No i jeszcze tutaj mamy 36 jakichś bezpańskich staków. No to nieważne. I tutaj będą schody. Gdzieś tutaj będą schody. Na górkę. Szkielet. Tutaj tak. Będą schody na górę. I może czasami się pojawiać mało odcinków. Może niektóre to będą ostatnie odcinki z gry Brawl Stars, bo mam za mało pamięci, ale już wszystko usunąłem, więc chyba będzie dobrze, więc nie wiem, bo no może no nagramy te odcinki, że będziemy codziennie nagrywać właśnie. Dobra. A nie, więc a chyba będziemy nagrywać codziennie te odcinki z Minecrafta, bo ja już wiem, co zrobię. Wiem po tym odcinku, że kolejną apkę sobie zainstaluję. Dobra. Ale na razie budujmy, nie gadajmy, tylko budujmy. Dobra, tu już zbudowałem taką część. Cały czas spadam. Cały czas spadam, a ja nie chcę spadać. Więc... Ale budujmy piętro. Gdzieś ono będzie tutaj, tak. Będzie. Ach, Dziunia, no. A bo mój kot przylazł do mojego pokoju. Dobra, ale budujmy, nie gadajmy. Kliknęłaś? Ach, to do mojego kota. Nie zwracajcie na to uwagi, ale budujmy dalej. Tam musimy tutaj blok doczepić. No, Dziunia! Ja nagrałam odcinek, weź przestań. Dobra, no nie zwracajcie na to uwagi. No, ty! Ty mała!
Nie wolno. Dobra, już. No bo gryzłem moje książki, które wczoraj czytałem. Dobra, to grajmy dalej. Dobra. I budujemy tutaj drewienkiem. Na razie nudne. Zaraz pokopiemy. No i dzisiaj chcę cały czas pójść do tej kopalni na jakieś itemki zrobić, ale mi się za bardzo nie chce i tu nie ma żadnych kopalni. I możemy konia sobie ogarnąć, bo mamy siodło i wtedy będzie szybciej. Troszeczkę. Ale może dzisiaj zbudujmy to piętro do góry. A mieliśmy budować. A pamiętacie, no jak wyglądał pierwszy raz ten dom? O Boże. <laughs> Po prostu tragedia była. Po prostu sam most był i po prostu wykopane jest w skale pomieszczenie. No jakieś, no i tyle. Dobra. Budujemy. Budujemy. I bardzo łatwo mi się stawia odcinki. No ja te odcinki stawiam w minutę, że od razu nagrywam odcinek, że załóżmy, że teraz jest 11. Ta 11, tak, 6 kwietnia, no ale to jest tylko przykład. No i o tej 11 6 kwietnia o 11 6 kwietnia ja nagrałem odcinek, a wrzuciłem go 6 kwietnia o godzinie no 11:10, czyli te odcinki się stawia szybko bardzo. No u mnie się stawia za jakieś 2 minuty, a niektóre odcinki się stawiają 20 minut. Znaczy no jeden się stawia 20 minut, a już tamte to z 3 minuty się stawiało, więc o 11:03 na przykład załóżmy i właśnie tak ja te odcinki nagrywam, czyli tak szybko, ja od razu je nagram i od razu je wstawiam. Czyli macie takie jakby taką troszeczkę takiego no live'ika trochę macie, bo 3 minuty spóźnionego takiego. Więc wiecie, więc to nic. A my dalej budujmy. Dobra. I zaraz będzie ta podłoga zbudowana. A, spadłem. To nieważne. O, ciemno. Muszę troszeczkę węgla pozbierać. I się zbliża noc, to zaraz powalczymy, moi drodzy. No i powalczymy sobie <laughs> ogólnie. Powalczymy.
I zawsze się śmieję, bo mój kot jak... <laughs> Jezu, co on odwala, ten mój kot, nieważne. <laughs> Dziunia. Dobra, grajmy. I może kiedyś się będą pojawiały no, odcinki z kamerką. Może kiedyś. Bo na razie się nie będą pojawiać. Bo po prostu no nie będziemy pokazywać twarzy i tyle. Może za parę lat, jakieś 20, ja długo będę nagrywał na tym na YouTubie, więc wiecie. Więc może będzie kilka tysięcy odcinków na moim kanale, bo nagrywam 8 dziennie. I zaraz mi kot... Dziunia! No nie mogę grać przez ciebie. Idź. Boże! No prawie się zabiłaś. Co ty robisz? No i mój kot się prawie... No on spadł z półki, Boże. Jakie to było straszne. Ale nieważne. No więc kopiemy. Dobra, kopiemy. Dobra, dobra, dobra. O, zombiak. Łupacz tam jest. Ja go nazywam łupaczem. On się, no jak on się nazywał? I on jest znowu zbroi. 200 IQ! 200 IQ masz, zombiaku. Dobra. Dawaj ci na solówę. Boże, ile go będę bił? Dobra i nic. Dobra, no i nic nie ma. Poczekajcie chwilkę. Odcinek, cicho bądź. Z Minecrafta cicho. Dobra, moi drodzy widzowie, to ja już tu jestem. No i gramy dalej. Nie, nieważne. Grajmy. Najpierw zróbmy tutaj tak, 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 tak. No i ja nie wiem, może tylko będą odcinki chyba z Brawl Starsa, no i z Minecrafta. Będą odcinki tylko. Bo ja nie mogę nagrywać, bo mam dużo pamięci, więc tylko na razie Brawl Stars i Minecraft.
Kat się nie będzie pojawiać, odcinki z Kata. Bo wiecie, bo mam za mało pamięci i jak chcecie, czy chcecie odcinki z Kata, czy w ogóle nie chcecie odcinków? No może te, no pewnie chcecie no odcinki normalne, więc wiecie, więc musiałam usunąć tego Kata, nie, niestety. I też inne gry, ale te gry były beznadziejne, więc ja w sumie musiałam, więc nawet chciałam je usunąć. I nie z czego odcinki się będą pojawiały. Na razie z Minecrafta, z Brawl Stars, już mamy 8 babsztyków. Na razie z Minecrafta i z Brawla się będą pojawiać te odcinki. No a potem pomyślę. No jak będę miał no lepszy komputer. Bo na razie mam, co był stworzony jakieś... Co, ten komputer był stworzony jakieś 5 miesięcy temu, więc wiecie. I fajnie, że był kupiony 5 miesięcy temu, znaczy był stworzony 5 miesięcy temu, a kupiłem go 3 miesiące temu, czyli jak miał 2 miesiące, to go kupiłem. Ten tablet. Dobra, ale budujmy. Nie gadajmy, tylko budujmy. A, kolejny stack. Już w ogóle już mamy mało, mało drewna. Po odcinku kolejne no zapasy zrobię tego drewna. Musiałem się wybierać gdzieś daleko i kopać to drewno po prostu. Gdzieś. No po prostu no i tam kopałem, bo zasadzałem no i kopałem. Że ja zasadzałem sadzonkę, no i kopałem. Zasadzałem sadzonkę i kopałem i to było nudne. Miałem tych dużo kości. Dobra. No i tu jeszcze będą schodki zaraz może. Iluż trwa ten odcinek? 11 minut. Dzisiaj tylko to piętro może zrobimy. Kto wie, bo dzisiaj... Ach, nie wiem ile dzisiaj będzie. Może 9 odcinków. Może być nawet 9 jakieś. Jeden no na pewno będzie po jakieś pół godziny może. A jak chcecie, to mogę zrobić no live'a. No jak chcecie oczywiście. A nie, bo ja live'a ja nie mogę zrobić chyba z Minecrafta, bo ja nie wiem jak zrobić live'a z Minecrafta. No pomyślę. No może zrobimy live'a, ale już macie takiego troszeczkę live'a. Bo po co live, ale w sumie live'y są fajne. Spoko, więc... Ale budujmy, nie gadajmy. Tylko budujmy. Dobra. Dobra, dobra. No i budujemy. Dzisiaj tylko zbudujemy to piętro, no i tyle.
Może, bo dzisiaj, bo teraz taki krótki będzie odcinek na razie. Może. I zaraz nagrywam następny odcinek, bo ja robię coś takiego, że zamiast nagrywać długi, bo moim zdaniem bez sensu no jest długie nagrywać, tylko wrzucać co chwilę odcinek, bo żebyście nie musieli pauzy naciskać, tylko oglądać odcinek i następny, a nie, ale to by było bez sensu, gdy wrzucam odcinki co sekundę, więc ja wrzucam takie odcinki po 20 minut właśnie i dlatego się pojawia tak dużo odcinków w moim kanale, bo ja nawet lubię bardzo nagrywać, bo lubię grać w Minecrafta. Ja bardzo lubię nagrywać. Gdybym nawet kasy nie dostawał za to nagrywanie, to ja by nawet ten, to ja mogę nagrywać. To ja mogę tym bardziej nagrywać. A jak dostaję kasę, to mogę też tym bardziej nagrywać, więc wiecie, więc tak samo. No, ja bardzo lubię nagrywać na YouTube'a. I zaraz sprawdzimy, no jak to wygląda. Tylko musimy tutaj, Boże, no jakie to piętro no jest takie duże trochę. Musimy... I ja już wiem, co musimy tu zmienić. Nie możemy tego samego bloku cały czas używać. Więc tutaj będzie takie duże pomieszczenie. Nie tutaj. I dlatego zrobiłem to takie duże, bo ja mam pomysł, bo tutaj będzie to takie duże, tak gdzie jest ta ściana i dlatego zrobię taką dużą, bo muszę nakopać trochę bruku i no i po prostu tu chcę taki duży pokój, to będzie fajnie wyglądać. Moim zdaniem trochę. A na razie budujemy kloca trochę. Ja mam dziwny domek bardzo. Dobra. I sprawdźmy jak to wyszło. Może być. Nie jest najgorzej z tym domem. Tylko trzeba by tu jeszcze poprawić, żeby to było takie... Żeby to nie było takie dziwne, takie bardzo szczegółowe, tylko takie... No nie wiem, jak to powiedzieć. A, i to w ogóle zrobimy tak. Patrz. Tak, no i tak może. Na razie. I ten odcinek. No jeszcze pobudujmy tu. No jeszcze. No dzisiaj tylko to piętro zbudujemy i no zaraz to nagram kolejny odcinek. Potem kolejny odcinek i kolejny, i kolejny, kolejny. I dzisiaj tylko, i dzisiaj miałam w planach no, zrobić troszeczkę Brawl Starsa też więcej. No bo ja widzę, że wam się trochę Brawl Stars podoba, no, chyba bardziej no, niż Minecraft, a może Minecraft, no nie wiem. Ale prawie tak samo jak Minecraft, no wam się podoba. A czy są na takim samym poziomie, a ja wiem, że wy lubicie odcinki Brawl Starsa i większość zna, więc troszeczkę, więc z Brawl Starsa też się będą pojawiać.
Ale ja obiecałam, że będzie ten odcinek z tego konta, ale niestety by mi cały komputer ten, bo już to próbowałem i no i mi cały komputer się no rozwalił, gdyby ten, bo by nie wytrzymał, bo mi już YouTube no nie wytrzymywał, więc musiałam to od razu usunąć, bo ja wysyłałem to i no jednak no nie będzie z tego odcinku, z tego konta, bo mi komputer by rozwaliło i przy okazji to by potrwało to, no to przesyłanie 6 godzin jakieś albo 8, a ja nie będę to. To chcecie no jeden odcinek z Brawl Starsa, czy chcecie 9 odcinków z Minecrafta? Ale i tak wtedy Brawl Stars będzie, więc wiecie. Więc sobie bardziej ja wolę, żeby to nagrać. No ale my tu budujmy. I na razie dachu tu no nie zrobimy. Będziemy przy piętrach no robić dachy. Mi się podoba ten domek. Nie jest najgorszy. Dokończymy jeszcze to. O, 17 minut ten odcinek trwa. Musimy zaraz skończyć ten odcinek. A nagram następny, bo ja dzisiaj no nigdzie no nie wychodzę i dzisiaj będę miał pizzę na obiad. Mój tata jedzie na cały dzień na ryby i ja zostanę sam z mamą w domu. No i mam dużo czasu, bo ja codziennie w weekendy mam dużo czasu i mogę dla was nagrywać. Bo ja ogólnie no mam dużo czasu. Moi drodzy widzowie, ogólnie mam bardzo dużo czasu. No i mogę dla was nagrywać. A ja wam dziękuję za oglądanie. Zaraz będzie następny odcinek. Pa, pa!